Turek.
Ślub Mieszka i Dobrawy, barwny orszak i weselną biesiadę przygotowano w Tuliszkowie z okazji tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. Uroczystości w Tuliszkowie rozpoczęło przejście orszaku Mieszka i Dobrawy oraz strażaków ulicami miasta. Po nim odbyły się zaślubiny pary książęcej i ceremonia przyjęcia sakramentu przez księcia Polan. Inscenizację przygotowali uczniowie zespołu szkół w Tuliszkowie.
To wielkie, najważniejsze wydarzenie w historii Polski. Warto je czcić. Cieszę się, że oprócz tych obchodów ogólnokrajowych możemy uczestniczyć i są organizowane obchody takie jak tutaj dzisiaj w Tuliszkowie.
Głównymi bohaterami uroczystości byli uczniowie zespołu szkół w Tuliszkowie, którzy bardzo dobrze przygotowali się do swoich ról.
Uczniowie Zespołu Szkół w Tuliszkowie przygotowali się do obchodów tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. Przedstawili ślub Mieszka i Dobrawy oraz chrzest. Uczestniczą we mszy świętej, specjalnie na tę okazję przygotowanej przez księdza prałata. Za chwileczkę będą też brać udział w uroczystościach po ślubie i chrzcie, czyli będą tańczyć, będą jeszcze grać na fletach, będą świętować tak ważną dla Polaków uroczystość i rocznicę.
Na pewno nie jest to łatwe, trudne. Najgorszy był tekst do zapamiętania, żeby się nie pomylić, yy, bo to wiadomo, ludzi dużo patrzy, to wszystko. No, chciałem, żeby to wyszło jak najlepiej.
No, wcieliliśmy się w rolę dziesięciowiecznych Mieszka i Dobrawy. To nie były zbyt trudne role, myślę, do zagrania, tylko no, trzeba było się jednak skupić i wczuć w tą rolę. Trzeba było zachować dużą powagę i to był ten główny problem.
Z mojej strony też nie wyglądało to, że było to trudna rola. Łatwo było zagrać Dobrawę i myślę, że wyszło nam to dobrze.
Po mszy świętej odbyła się weselna biesiada, podczas której uczestnicy obchodów mogli spróbować potraw przygotowanych przez Stowarzyszenie Razem dla Dzieci.
Serwujemy mieszkańcom korowaj, czyli ciasto, starodawny kołacz, który był tortem weselnym. Serwujemy zupę dobrawy, czyli teraz po naszemu żurek, smalec własnej roboty, ogórki kiszone, chleb pieczony, drożdżowe i kompot z jabłek, oczywiście z, z Tuliszkowa.